Siema, witam Was w kolejnym filmie, w którym uczę się tepać. Zachęcam Was, abyście dali suba i lajka. No i co, ja już nie przedłużam, no i zapraszam do filmu. Dobra, no to jesteśmy już na spawnie, no to trzeba sobie jeszcze ogarnąć jakieś itemki do tepania. Jakiś pecik by mi się przydał, bo nie mam żadnego. Co tu mogę kupić? Że nie toperka, bo bym mógł dłużej trapie sobie siedzieć. Dobra. Kupię. Mamy nietoperka. Czy ja coś jeszcze potrzebuję? Mam miecz trzydzieści dwa. Potek, potki mam. Mam gumkę. Perły są, jest trident. Dobra, mogę się tepać. Dobra, mam typa. Na razie rozgrzewkowo. Zobaczymy, jaki będzie trapik. Dobra, tepa. Okej. Okay. Wyjdę z tego. Całkiem łatwy trap. Jak on z logo? Kurczaki. Dobra, y, ustawię to sobie set home i po prostu jak będą pisać, to jakoś ich zaskoczę. Dobra, pójdźmy na spawna. Dobra, kliknijmy się. Czemu nie? Tepa. Okej. Tu chyba musiał kolegów zawołać. Dobra, wcykam sobie jeszcze jedną.
No i mam serduszko, no i serduszko jest warte tyle, co jedna perła jakoś, więc... Ja wycykałem tu chyba z pięć pereł. Czy mogłem mniej, no ale... Nie jestem zbyt dobry z wychodzenia trapu, więc muszę w większości opierać się na perłach. Dobra, czy gdzieś piszę ten... Jaki miał nick? To nie Kezi. Dobra, trudno. Eee, kolejny typek. Dobra, jakiś mało ma czasu na serwerze. To nie toperek mi dużo daje. Okej, bomba. Ja no musiałem bombę dać, bo już wpadłem do trapa, jestem za słaby. To był dobry trap. Dobra, jeden zlogał. W kopkę ma. Nie ma na kilofa, co ja robię. Dobra, hitnąłem go. Jest git. Muszę się skupić. Jak go zabiję, no to... Gdzie on jest na górze? Nie no, Trident. Czy on mi tego nie zabudowywuje? Brawo. Po co ja to powiedziałem? No teraz mi już uciekł. Tam jest. Dostał. No teraz mam trochę więcej czasu. Wezmę sobie drewno, żeby obsydianu nie marnować.
Czemu on mi nie loga? Dziwne, czemu nie loga? Dostał. Chyba kogoś tepnął. Dobra, co on ma zamiar stamtąd zrobić? Okej, fajna baza. Okej, trap. No ja wiem, jak on gra. Dobra, też go na pamięć znam. No, teraz już umie się bić. Dobra, to nie ma sensu, to nie ma sensu. Jakbym zrobił tak. No, koleżanko. O, to mi się podoba. Nie ma tam wchodzenia. Dlatego nie logo, bo ma trapa. Dobra, że mnie denerwuje. Serio, no już mnie denerwuje tym. Jak taki pedał gra. Muszę dobrze zagrać. Nie, tak nie mi nie rób. Nie rób mi tak. Nie lubię tak. Taś, taś, do rogu.
No on ma dobre itemy. Dobra, walić go szczerze. No to jest taka szmata. Nie no, jak wszystkie trapy mieli takie dobre, no to ja bym tam padł w kolejnym, bez bomby. Tepnął Sławek. Mało kobebów mam. Okej. Okej, waleczni są. No ja mam trident. Gościu mi tak nie ucieknie. Może to być jakiś trap, bo też biomo, zim, zimowy biom, to jest całkiem łatwo robić trapy. Nie mam strengtha. Wszystko chcę zjeść, wszystko chcę zjeść. Cięż to w kopkę. Szuka w kopeczki, no. Dobrze gra. Ogarnia. Wszystko chcę zjeść. Jeszcze dla mnie to nieopłacalne, ale no. On jak próbuje. No już chyba wszystko zjadł. Jeszcze nie ogarniam tych memosów. Co on te refy tyle je? Nie może refa zjeść. Mam pomysł.
Proszę się zamknąć. Kuźwa, jestem debilem. Okej, krateczka też może być. Dobra, wreszcie. No dużo na niego zmarnowałem, no ale no. Cóż mogę powiedzieć. Nic nie miał. Tak pod film trzeba się starać. Dobra. Do nas spawna. Dobra, gracz Maleko. O, dwadzieścia osiem minut. Raczej, raczej powinno to być darmowe serce, ale nie mogę teraz ty tyle pereł cykać, no bo to dużo kosztuje, już mi dziesięć tysięcy zeszło z konta. Jeszcze pamiętam, że mam tego nietoperka. No właśnie. No. I to są gracze. Pustaka, no to biorę. By to do mnie zeszli. Albo z łuku, z, z łuku zestrzelił. Jakieś refiki. Dobra, wezmę do stakowania. O, typek. Przyjemnie. Do trapa mnie prowadzi. O, idealnie źródełko. No, idź do wody. Nie mam Depth Striderów, no ale mam ten trident, więc jakoś powinno pójść. Pewnie mnie odprowadza, żeby kolega mógł sobie diakseta zebrać czy coś. O kurczę, w złą stronę za mocno. To strzelę mu z łuku. Okej. Czemu mi trident nie zadziałał? Dobra, no trudno.
Traf go. No, zlognął. No jak, no nie trafiłem z tego łuku. Ale dali dobierkę z obsydianu. Troszkę tepnął mini bananek całkiem szybko. Okej. Serduszka. I P M W. Okej. Jedna orka zabudowana, jedna zabudowana. Okej, dobra, tam jest wystakowany. dwadzieścia serc ma. Nie mów, że to jest woda. Nie chcę mi się za nimi latać. Jeszcze nie mogę wypłynąć. Dobra, tego Andrew dostał. On ma totem, to by się przydał ktoś pomo- do pomocy. Ale góra. Jak pójdzie w podziemie, jest mój. Się potuje na niego, bo on jest wystakowany. To jest Steve co będę przeszkadzać. Ciekawe, czy mam więcej refów ode mnie. Raczej trapa to nie ma. Tylko lata w kółko. No właśnie. Nie, no to nie ma sensu, sensu raczej. Dobra, no bez netherite'owego kolegi to... Albo wpłyną za mną w podziemia. No zobaczymy, może jakiegoś knoknę czy coś. Lasa nie mam.
No Andrew, no chłopie, no. Proszę, już tak było blisko, byś tam wpłynął. Widzę Andrew. Kurczę, jakie odpały. A nie, sorry. Normalnie mi bili. Kurczę, no półtorej serca, no. Ja się tu pocę, jakby... Daj mi tego Andrew. Nie no, denerwuje mnie ten Steve'ulec. Jeszcze mi zaraz hełm padnie. No padaj, śmieciu. No padaj, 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 bo mnie rozkopuje. Jest, padł. Dobra, teraz się muszę trochę podleczyć.
Proszę, miał coś. Szalker jakiś. Proszę, proszę, nede set. Ojeju, co to jest?